Witajcie moi mili na kanale Rozbieracz kropka p l. W dzisiejszym odcinku będę próbował naprawić agregat prądotwórczy marki Hyundai. Model G H pięć tysięcy pięćset. Agregat dostałem do naprawy od znajomego. Tak to wygląda. I usterka jest taka, że jak się odkręci paliwko, to z gaźnika cieknie. Cieknie? Chyba przed chwilą ciekło. No i z gaźnika cieknie, ale na razie nic nie cieknie. Nie wiem. O, cie, o, zaczęło cieknąć. No. Cieknie paliwo z gaźnika i będę musiał to jakoś ogarnąć. Zapraszam Was do obejrzenia tego materiału. Będę musiał odkręcić sześć nakrętek. Tutaj dwie nakrętki jeszcze, żeby ściągnąć pokrywę filtra. Następnie będę musiał odpiąć odmę, cięgno, elektroniczny zawór. No i gaźnik już będzie na wierzchu. Już odkręciłem podstawę filtra powietrza. Tutaj jeszcze mnie od tyłu jedna nakrętka trzymała. Wstępnie już wyczyściłem gaźnik, bo e, jak będę go wyjmował, żeby mi tam żaden syf nie wpadł do środka. Tutaj tą fachową robotę będę musiał poprawić. Jeszcze jest kwestia tego przewodu, który tutaj idzie, bo tutaj się okazało, że są dwa żółte i czerwony i czarny, tak? I teraz będę musiał to jakoś zaznaczyć, żeby później prawidłowo podłączyć. Już rozebrałem gaźnik, bo zaznaczyłem sobie miejsca, jak był poprzednio złożony, żeby później poprawnie go złożyć, żeby czegoś nie obrócić przypadkowo. Trochę syfu jest w gaźniku. Za chwilę to się wszystko wyczyści, tylko jest też kwestia elektrozaworu. Może być uszkodzony. No, dobra, biorę się dalej za robotę. Już prawie wyczyściłem gaźnik. Tutaj było sporo zabrudzeń w tym miejscu, to wyczyściłem. Tam jeszcze taki nalot został, ale podejrzewam, że nie będzie w niczym to przeszkadzało. Musiałem to boczną śrubkę odkręcić od yy, spuszczania paliwa z gaźnika, bo tutaj w środku było, w tym miejscu, gdzie ona się znajduje, pełno syfu.
Już złożyłem gaźnik, tylko nie sprawdzałem elektrozaworu. Szukałem w Google, jakie napięcie powinno dochodzić do elektrozaworu, no ale nigdzie nie jest napisane, a na ślepo nie chcę podłączać, żeby go nie spalić przypadkowo. Jak ktoś wie, jakie napięcie powinno dochodzić do tego elektrozaworu, to proszę napisać w komentarzu, żebym na przyszłość wiedział i inni też by wiedzieli. Już włożyłem gaźnik, podpiąłem cięgno gazu. E, teraz będę musiał ten przewód paliwowy jakoś ogarnąć, tą fuszerkę. E, przy okazji odkręcę e, filtr paliwa, zobaczę, w jakim stanie jest tam, czy jest bardzo zabrudzony. E, ten przewód już podpiąłem. E, poprzednio się martwiłem, e, że jak odepnę, to później nie podepnę jak powinno być, ale się okazało, że tu jest męska i damska wejście. No, dobra, zakładam podstawę filtra powietrza i powoli będę uruchamiał. Już przykręciłem podstawę filtra powietrza. Najpierw dokręciłem te dwie nakrętki od gaźnika, żeby się gaźnik ułożył. A na końcu dokręciłem to trzecie, które się tutaj znajduje. Gaźnik już z piętnaście minut jest na odkręconym paliwie. Na razie nic nie cieknie, to jest dobrze. Kwestia przewodu od paliwa. Postanowiłem go wymienić i dać tutaj takie, taką osłonę, żeby on się tutaj nie przecierał, bo trochę ma ciasno. Tutaj jakieś, tutaj jest jakieś mocowanie, ale nie wiem, czy to jest od paliwa, czy od czegoś innego. Nie chciałem tutaj puszczać tego przewodu po prostu. No. Jeszcze odkręcę świecę, zobaczę, w jakim stanie jest. I jeszcze zajrzę do oleju. Jest ten olej w tym silniku? No jest jakiś przepalony, co widać. Dawno nie wymieniany. O, jeszcze, jeszcze benzyna w oleju jest. No. Olej do zmiany, niestety. I teraz, czemu benzyna jest w oleju? Jak gaźnik się cały czas zalewał benzyną, benzyna leciała do cylindra i przez gładź cylindra spływała do oleju. No, no niestety, olej do wymiany. Już wykręciłem świecę, co widać, ma nagar. To znaczy, że trochę już ten silnik brał olej. Dobra, wyczyszczę ją, wsadzę, aby uruchomić silnik, a później się zobaczy, czy będę ją wymieniał, czy nie.
Powróciłem do naprawy po paru dniach, bo wtedy tak mnie irytował ten agregat. Coś zawsze nie tak było. I już ze trzy razy tutaj czyściłem gaźnik. Nawet tutaj tą uszczelkę dorobiłem, bo poprzednia nie trzymała szczelności, lewego powietrza łapała. Dzisiaj, na dzisiaj plan jest taki, że rozkręcam to wszystko, znów czyszczę gaźnik, grzebię przy gaźniku, wszystko tutaj odkręcam. Tutaj odkręcam od zaworów i robię i ustawiam luzy zaworowe. Już ustawiłem tłok w górnym punkcie. Oczywiście silnik jest zimny. I tak, sący powinien być zero dwanaście, a wydechowy od zero dwanaście do zero piętnaście. I jak już mierzę, a już poprzednio mierzyłem, tutaj jest idealnie, wchodzi zero piętnaście i tutaj też wchodzi. To będę musiał poprawić sący na zero dwanaście. Już ustawiłem zawory. Wydechowy piętnaście, sący dwanaście. Zakładam nową świecę, składam to do kupy i będę odpalał. W końcu się udało opanować ten agregat. Pamiętajcie, nie róbcie tego w domu, co ja tutaj robię. Dobra, jeszcze wymiana oleju. Za chwilę nastąpi. Tam już go z grubsza poskręcałem, takie śrubeczki, nie śrubeczki, pierdołeczki. Wymieniam olej. Przykręcam do boczną osłonę. No i chyba już będzie koniec. A jeszcze ten przewód będę musiał wpiąć. Olej już świeży zalałem. Tutaj trochę umyłem, żeby syfu, żeby syf nie wpadł do silnika. Równy litr oleju weszło. No.
Odpaliłem na próbę na zimnym, odpalił bez problemu. Zakres prac jaki był? Wymiana oleju, wymiana świecy, wymiana przewodu od paliwa, regulacja zaworów, wydechowy na zero piętnaście, ssący na zero dwanaście. E, temat gaźnika. E, dorobiłem e, uszczelkę pomiędzy gaźnikiem a, a kolektorem ssącym, bo tamta stara nie była szczelna. E, wyczyściłem gaźnik, e, wymieniłem wszystkie o-ringi w gaźniku, bo były takie już słabe. No, agregat odpala, normalnie chodzi, nie ma żadnych problemów. Jak będą jakieś problemy, to będę informował na kanale. Dobra, ja już skończyłem na dzisiaj tę robotę. Dzięki za oglądanie, dzięki za komentarze, za łapeczki, za suby. Do następnego. Cześć!